Siemaneczko widzowie, tam Matix, witam was na moim kanale z kolegą Rofibą. Przywitaj się.
Siema.
Dzisiaj będziemy grali w minigierki, ponieważ mój super, hiper, duper, no internet tylko na to pozwala. No to za chwilę się widzimy. Witam was po cięciu widzowie, już jesteśmy na pierwszej minigierce. To są Bed Wars 1 vs 1.
No, bardzo ciężka gra.
To tyle. Ogólnie to nie mam szans z Rofibą, bo on ćwiczy przez ten rok. Bardzo dużo.
Nie, ja nie ćwiczyłem.
Nie mam z nich najmniejszych szans.
To Matix ćwiczył.
To ja przez 2 lata Minecrafta nie miałem. Wiecie, no to głupota.
A ja nie grałem w ogóle.
Ja też nie. No to było takie proplayerskie zagranie.
No ile tego gnoju
No to...
Ile...
On jest zacofany trochę, wiecie. Ale to wiecie, jak to jest.
Widzicie, jak on mnie obraża.
Gramy dalej tutaj. Szybki winek wleci. Z nubkiem.
No nie no.
No. Łatwo, łatwo.
Jezu, tak.
Widzimy się w kolejnej gierce. Jesteśmy na kolejnej gierce, to są perełki. Dobra, nie wiem co dalej mówić, zaczynamy.
Dawaj, dawaj.
Tutaj proplayerskie zagranie, znowu.
O człowieku.
Problem. Pełne skupienie tutaj przy obydwu przeciwnikach.
Nie można się pomylić.
Pełne skupienie. No, jak widzicie. A dobra, nieważne.
No jak widzicie, szans nie mam.
Się na... No, jeszcze raz.
Buduj się płasko.
<laughs> Widzimy się na kolejnych. Widzimy się na kolejnych Bedwarsach. Takie niby Bedwarsy, jak widzicie, już tam nubek się buduje. Lecimy z nim.
Nie no. Z Matixem nie...
Łatwiutko. Łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko. Easy, easy.
No ja... Ale ty dobry jesteś, no. Ja nie...
Cholera. Jesteśmy po cięciu. Lecimy dalej.
No da. No. Kurwa. Ja pierdolę.
Ty, Łukasz! To jest family friendly, co ty robisz?
I tak pieniędzy nie zarabia z tego.
Się uspokój trochę. To, że masz 11 lat, to nie znaczy, że możesz klnąć.
Ale ty głupi jesteś. 11 lat, ta. Na pewno.
W wieku 11 lat się nie mówi takich rzeczy. Co ty nie?
A ty niby ile masz?
Ja? 11,5.
Weź, bo serio pomyślę, że mamy 11. Ej, weź, bo serio pomyślę, że mamy 11.
To się kameruje, to się kameruje. Nie próbuj się tu wymizgiwać. Nie wiem, czy wiesz, ale tak i tak przegrasz.
Nie wiesz, czy wiesz, ale ty i tak wygrasz.
Co? Co to był za dźwięk?
No co, zesrałeś się po prostu. Wystraszyłeś.
To, że ty robisz pampersy, to nie porównuj kogoś.
Ale ty musisz mnie tak obrażać? No i co, nubku?
No, zobaczcie tutaj Winnera. Łukasz, odwal coś na koniec, szybko, szybko. Znaczy Rofiba, co ja mówię, jaki Łukasz? Jesteśmy na kolejnej grze nazwy Bowfight. Po profesjonalnemu Bowfight. Co? Nieważne. No to tyle. Łukasz, mów coś, bo nudny będzie odcinek.
No, Nubik już zleciał. O kurde, trafił mnie jeszcze, jak spadał.
Kurde, to nie miecze. Dawaj może spróbujemy pójść na Bed Warsy po tej arenie. Bo chyba mój dobry internet się poprawił. Ha, łatwo śmieciu.
Taki...
Znaczy co?
O, ale ty jest zbyt
O, ale M-Cox zaczyna.
Kurde, no jak ty to robisz?
Jak widzicie, jesteśmy już na Hypixelu.
I powiedz, że...
Jeszcze raz. Jak widzicie, jesteśmy na Hypixelu. Rofiba już dołączy. No, lecimy.
Tak, już jesteśmy na innym serwerze.
No, poczekamy sobie.
Pewnie zapytacie, dlaczego mamy takie same skiny.
No bo Łukasz po mnie powtórzył. Wziął sobie takiego samego skina jak ja.
Nie, po prostu Mateusz jest głupi i wiecie, se ustawił, żeby zniżyć się do mojego poziomu.
Ło, magii teleportuje się skubany.
Powiedział.
Łatwo, łatwo, łatwo. No. Raz na wodzie, raz pod wodą, jak to mówią.
Pod woziem. Ty nie wiem, coś ze słuchem masz?
Co?
Raz na wozie, raz pod wozie.
A cię powiedział pod wodą. To nieważne.
Powiedziałeś pod wodą.
Sam jesteś family friendly. Gówniarzu zasrany. Jestem
Powiedział gościu, co w takim samym wieku jest.
gówniarz próbuje być fajny.
Gówniarz próbuje... Patrz, patrz do tyłu.
O, witam, witam. Nie, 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 nie. Ło! Zajmij się nim! Jo! Ale to było akcja.
Człowieku. Nigdy w życiu nie miałem do czynienia z takimi prusami jak ty.
<laughs> Z takimi debi... No też prosami.
<laughs> A czemu ty mnie ciągle obrażasz?
No bo ty też mnie obrażasz, to ja ciebie też obrażam.
Oho.
Dobra, dobra, bo się... Dobra, się obrazisz za chwilę, cicho już. Zaraz będzie Mateusz mnie wyzywa. Mamo, Mateusz!
Weź zamknij mordę, musisz takie rzeczy mówić.
To jesteśmy. Rofiba poszedł się na mnie poskarżyć, ale już się odobraził, więc już gramy dalej.
Nie wierzcie mu, widzowie, bo on jakiś zdrowo opieprznięty jest.
Dobra, stop, koniec, bo ty zaczynasz... No dobra, koniec. Trzeba to wygrać. No. Trzeba to wygrać.
Dobra.
Czemu powiedziałeś to dwa razy?
Trzeba skończyć szybko grę. Iść na coś innego, bo tu się nie da nic zrobić. O!
Oho.
O, skubany, chodź tu. Chodź tu, koksiku. Da, zostawiam cię z nim, bij się z nim.
O kurde,
Dawaj, dawaj. Dasz radę. O, skubany.
ale cheater. Ale cheater z niego był.
No. A, na esie, na ludzku z nim.
Ta. Ty to masz luźne gacie.
Kurde, no, wiesz co ci powiem, zrobiłem fireball jumpa i spadłem niestety. Ale może dasz radę.
Może nie da. <laughs> Widziałeś to?
Nowy kolega, przywitamy się z nim. Hello.
On chyba jest z Kazachstanu, bo Kazasman.
Czekaj się spytać skąd... Łukasz jest Anglikiem, jak się go możemy spytać, skąd on jest? Szybko!
Where are you from?
Where are you from, bro?
On cię słyszy w ogóle?
Bratku! What are you from? Dobra.
I właśnie, może to Polak jest.
<laughs> Wystraszył się. Dobra. Jesteśmy po cięciu, widzowie, niestety nie. No nie widzieliście mojego skina ładnego, bo... No. Dobra, nieważne. Jakby co, to fokusujemy się na Łukasza, na Rofibę, on nas nie słyszy. A widzicie?
Ta, myślisz, że cię nie słyszę?
<laughs> Widzicie tego nuba takiego, co się tu buduje? To właśnie on. Taki nubek. O, nubek, nubek, nubek. <laughs> Oj. Jezus Maria, Łofiba poleciał.
Dobra, tam cicho bądź.
Chyba trochę ma dziwny akcent, bo on jest z Podlasia, ale wiecie, to do przyzwyczajenia.
Ja z Mazowieckiego jestem, co ty...
A czemu tak oszukujesz?
A czemu ty oszukujesz swoich widzów?
<laughs> Łukasza, występowałeś w takim filmie? Nie będę podawał.
Jakim?
No. Z Podlasia, rolnicy.
Ty głupi jesteś.
Ale na YouTubie widziałem twoje filmy. Ten.
Ta, na pewno.
To był twój film, jak ty ten. Ten. Widzę, patrz. Ja wchodzę do YouTube'a. Wyświetla mi się Łukasza film. Łukasz siedzi w John Deere, tym najnowszym, no wiecie, kto na Podlasiu.
Jak ja nawet filmów nie mam.
I Łukasz tak.
I nie próbuj być...
Oporowo, dwuja i...
Nie próbuj być śmieszny, bo ci to nie wychodzi.
<laughs> Jakbyście nie wiedzieli, to Łukasz jest po prostu oporowcem. Było na koniec, widzowie, niestety. Rofiby tu z nami nie ma, więc możesz tylko powiedzieć.
To ci jestem, gdzie ty jesteś?
No, żegnaj się szybko.
No nara, nara.
No, no, no.
Miłej herbatki.
Zimnej poduszki z obu stron. Żegnam.
No.